To jest ekspert, który ma skuteczność 100%. Dwa mecze typowałeś na razie, na jednym kuponie i oba weszły. Kurs był chyba łączny ze 3,5 albo więcej. Dzisiaj niższe kursy, tak?
Dzisiaj niższe kursy, niestety, niestety.
Pewniak numer 1.
Tiraspol, mołdawski.
A z kim grają?
No. Z Florą. Nie no, co ty kurwa pierdolę. Flora to gra z Klujem.
<laughs> No, przepraszamy, zmiana typu.
Zmiana typu gra z Folą z Luksemburga.
A, Fola Esz, byłem kiedyś.
Byłeś?
Byłem kiedyś na derbach Eszu. Bardzo mocna drużyna. I co? I przegra z Tiraspolem, tak?
No pewnie, że przegra. Mołdawski.
Przegra, też chyba to dam.
Dobrze. No i tą Florę, kurwa, wracamy już do tej
Flory bakteryjnej.
Flory. Flory gra z Klużem z Rumunii. Oczywiście gramy rumuńską ligę. No i teraz będzie kontrowersyjny typ.
No.
Bayern in Krise. Ale Deutsche Zuschauer sagen immer.
A Bayern dzisiaj gra, tak?
Ja.
Jeszcze nie patrzyłem.
Lyon Bayern.
A z kim? A z Lyonem.
Kontrowersyjnie zagram sobie, że Bayern wygra to. Dla w ogóle fanatyków Bayernu to bym polecał, że jednak handicap, ale nie będzie 8-2 jak w Barcelonie.
W handicapie będzie?
Będzie, przecież Lewandowski strzeli dwie bramki, no to musi. I Greckę, czy jak on się tam nazywa, to strzeli.
Grecki. Kiedyś był hokeistą.
Grecki, Wayne Gretzky, ale z Kanady on.
Kiedyś był hokeistą. No dobra, no to tyle. No. A jak ktoś nie ma konta w Forbecie, to przypominamy, że na hasło AMBA jest w chuj bonusów, koszulka kartofliskowa, ale wczoraj koszulka do mnie przyszła.
No. Nie taka ładna jak ja mam, ale inna.
Koszulki do mnie przyszły, są niezłe. Wczoraj pierwsze wysyłki robiłem.
A co, z Zimbabwe?
Więc jak ktoś się zarejestruje w Forbecie i wpłaci stówkę, no to ma za fliko taką koszulkę kartofliskową.
Z Zimbabwe.
Kartofliskową.
Aha.
I bonusy jakieś tam. Hasło AMBA. Jakiś żarcik jeszcze na koniec masz?
Rzeczy?
Może zatańczysz coś?
O tych? Nie, mogę tylko powiedzieć dalej, co szczęście przynosi.
Co przynosi?
I co pecha. Każda kobieta z pustym wiadrem przynosi pecha. O. Idzie następny.